Nice. No w zakręcie czwartym się zatrzymał. W wierzchołku, więc ogólnie ciekawie.
Kurde, ma o poprawę.
Zjeżdża! Jest! Przechodzę dalej.
A ja P dwanaście jestem, to powiem wam, że nie tak źle.
Jeszcze... No jest git. Cztery, pięć, pięć.
pięć.
Pół dyszka.
Może jeszcze...
Nie, już nie będzie kolejnego kółka, z tego co widzę.
Nie obchodzę Halloween wyścigowym, pan co to za święto. Zarąbiście. W kanapce jestem jakiś?
Nie widzę uszkodzeń nikogo.
Nie wiem, czy ktoś dive'a nie zrobił mi. Ja też tam po części atakowałem.
Ale miałem walkę z Hebe fajną.
Ale najważniejsze, że w ostatecznym rozrachunku jesteś pie- przed.
No. Zjechał Patryk R T X.
No i na hardy zmienię, nie?
Jest siedem sekund różnicy już.
Chyba się, że wszyscy tak pojadą na tą strategię, wiesz? Swoją drogą.
No, to jest też możliwe.
Mi się wydaje, że ziemia nie. Ziemia ma za dużo procent.
Ale ziemia nie, bo ma strasznie.
A to ziemia, może nie, faktycznie.
W sumie co, z, z, on, jeżeli coś, to będzie teraz jasne.
Spiderman się wyjebał.
Tak?
Jest poza, poza sesją!
S C.
O kurwa!
Oj, może S C.
Pit, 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 pit.
No to hardy.
Hard. Hard y, box. Kometa. W dobrej sytuacji.
Oni wyjadą za S C, ale stracą! Ci, co nie zjechali Demano i Niok.
Hardy? Hardy? Hardy?
Tak, hardy, hardy, patrz, Struzik.
Tak, hardy, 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 hardy.
Struzik, zobacz, jadą za safety carem i...
Del, Delty nie będzie. Yy, Nioki Demano mają po wyścigu w tym momencie.
Tak, oni mają po wyścigu.
Oni mają po wyścigu, bo już nie ma Delty w tym momencie. Wszyscy hardy, tak, tak, hardy, hardy.
Oni są za S C, ale mają pecha.
Nie ma blok...
Tak, tak, to jest już, to jest już po nich. I tak samo Laceboss.
A Klapek ma karę, nie?
Nie ma blokady.
Tak, tak, ma trzy sekundy, on wyjechał pierwszy, jakby jest czwarty.
Yy, zastanawiam się teraz. A nie, nie mam świeżych.
dwa tysiące pięć.
Ja pierdolę, straciłem sekundę.
Uwaga, czy będzie przypuszczenie w Alpine?
Kto jest za Hebę?
Zmora.
E, Zachebe jest zmora na softach i właśnie go wyprzedza.
Już nie.
O kurczę. To ten zmorka tu namiesza. Oni już się puszczają, no właśnie.
Nie walcz z nim, on nie dojedzie tego.
On ryzykuje wszystko.
Nie, nie ma co się lać, jeżeli miałbyś stracić czas za nim. Walcząc z nim.
Ta flaga.
E, poleciał ten na tarce śmierci walcząc z Nuciorem.
Kapiatyn.
Bo on dopiero teraz z D R S-u ziemi wypada. O, z cztery kółka.
No nareszcie. Dawaj, Urban, ciśniemy.
Kołko Wojtek. Zjechał, dobra. Teraz musicie do ziemi nadrobić pół sekundy.
O fuck.
Wow.
Yellow flag. O kurde. Dajcie S C.
E, Olej z boss się rozbił?
S C!
Nie, on się...
Jest!
Pitujemy. Ja pituję na pewno, bo na tym się nie da jechać, nie?
Tak, soft, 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 soft.
Przyrzekam się, na tym oponach się nie da jechać, nie?
Na pewno?
Soft.
Ale ja też?
Na...
Tutaj, tu jest...
Ja pituję, bo jestem stary jedenasty, to mi się to opłaca, nie?
Tu, tu jest za dużo kółek, żeby jechać na tych hardach, bo softy widziałeś, jak połykały.
Ja się... Stary, ja, ja nie mogę jechać na tych oponach, po prostu jest dramat, nie? Ale w ogóle prawie się wyjebałem, nie? Tak szczerze, prawie byłem poza wyścigiem.
No.
Ej, ja mam dylemat, czy też nie zjechać.
Ja na pewno pituję jak coś.
Ja bym zjechał na twoim miejscu, Mirek, albo, znaczy, jeżeli zjadą przed tobą, to też zjedź. To na pewno.
No to...
Ale ogólnie bym, ogólnie bym pitował.
Tak.
Bo jest dużo kółek i to nadrobić.
Boję się, że dużo osób może za mną nie zjechać. Dobra, zjeżdżają wszyscy. Zjeżdżamy.
Klapek, zo-, Klapek został też. Znaczy zjechał, sorry.
Wiem, wszyscy zjechali. No, Urban! Urban!
Co on robi? Co to jest?
Co to jest?
Urban Court?
To było na streamie widać, jak zwalnia. Został tak, Wonderboy, Demano, Kometa i Dunsior.
Ty i ten Zmora teraz! O kurde.
Mora bez kitu. Bez kitu.
Ale Zmora ma karę.
No, on jest za ziemią i klap.
A mać. No Techiko Makary.
Nie wiem kto, nie wiem kto restartuje, ale boję się
Spoko.
Dobra.
wszystkiego.
Restartuje Wonderboy, znany jako Walter z Luka, więc good luck. Ogólnie panowie, trzyma, lecimy dur.
Jedziemy? Chyba, tak? Co jest? Jedziemy?
Trzyma, trzyma bardzo długo.
Oj, kontakt! Ja pierdolę!
Był tu jakiś break test.
Audiotekę, au, audiotekę, audiotekę, proszę państwa.
Była kolizja, Hebe się rozpierdolił. Kurwa mać, co to było?
Jesteście cali?
Ta.
Jesteśmy cali, tylko audioteka nie jest cały.
Na... Kurwa no!
Co to jest?
Jezus Maria.
No po co on się tak pcha?
Co ty mi...
Ja pitole.
O Boże, o Boże!
Niok nie ma skrzydła!
Niok bez... Tak.
O mój Boże.
Ale przepuścił przytomnie. E, ziemia uszkodzenia, ziemia jest uszkodzony.
O mój...
dwadzieścia pięć procent uszkodzeń.
Co wy odpierdalacie, kurwa? Co wy robicie w ogóle? Ludzie złoci. Spokojnie!
Ziemia jest bez skrzydła, uważaj.
Przeciąłem go. Co wy robicie w ogóle?
No, trochę <laughs>
Ja mam nogi z waty.
Ja nawet nie wiem, z czego mam nogi, stary, teraz, bo co tu się dzieje w ogóle?
<laughs> Złote cytaty, ja złote cytaty.
Kurno.
Nie wiem.
To niech tak będzie, ale no stary, no przecież...
Złote cytaty.
No.
Grand Derby, nie? No Grand Derby.
Ja pierdolę, kurde. E, klap... Zmora wyprzedził klapka.
Tak, no bo z medy, softy, wiesz, o co chodzi, różnica.
No. Ziemia i Patryk R T X picie.
Biją się, Jezus.
Ale dive Zmory na Dunsiora.
Rozwalą się jeszcze. Na sto procent. Oni się rozwalą jeszcze, na sto procent, nie?
Ale Zmora tutaj się pod...
Jak baraż. Będzie jeszcze kolizja, obiecuję ci, obiecuję wam, że będzie kolizja jeszcze tutaj. To się tak nie skończy. Ktoś szeroko.
No.
Urban szeroko.
Tak, tak.
Co robi Urban?
Życzę go teraz.
Nie mam, nie mam pojęcia. Totalnie nie ma gripu. Zresztą Mirek też na to.
Ma używane?
Nie wiem, ale...
Nie, on go cały wyścig tak.
Racy dive!
ale...
Racy dive!
Ja pitole w takim miejscu.
Ja pierdzielę, no karę dostanę.
Ej no.
Racy, no.
What an idiot. What a stupid guy.
O, polecieli! O matko jedyna!
O kurwa mać!
Ja pitole!
S C, S C!
Jezus Maria!
Racy cię wyprzedził pod S C, imo.
Boże święty!
Racy cię wyprzedził pod S C. Racy cię wyprzedził pod S C. Dobra.
Co to było?
O wy odpierdalacie, kurwa!
Ja pitole! Ja, ja piernik!
Jaki karambol, w ogóle jest P sześć!
Kto tam poleciał?
Dzięki ci, Gedlidis, nie rozpierdol!
Ja pitole!
No to musi po prostu... <laughs> Co tu się dzieje?
Niemożliwe.
To chyba jest karambol sezonu, kto tam się tam rozwalił, ty?
Jezus!
Nie, nie, Zmora, kapitan Dunsior.
Kto się tam rozwalił?
Boże święty!
Jasny gwint!
E, I wysłałem, wysłałem po jakby rozwaleniu się Hebe gifa Z O F S jeden takimi płonącymi napisami.
Ej, mam nadzieję...
Teraz to powtórzyłem.
Tutaj się będą ludzie napierdalać, ale trzeba się ogarnąć.
Ja muszę zachować zimną głowę, bo przede mną mam opo- stare
Tak, tak.
Ja wiem, że, że może Racy odpierdzielić coś, to ja zdaję z tego sprawę.
opony. Boję się jeszcze Urbana, który może za mną być gorący.
Szartek ma dziesięć sekund, Szartek ma w ogóle X-a, więc ja ten. Więc teraz easy będzie pewnie in this lap. Musi być in this lap, dokładnie.
Jest.
No i teraz spokojnie, mam zimne opony, więc luz.
Dobra, spokojnie.
Chillu, na chillu, guys, na chillu, na chillu.
Cii.
Po prostu ja będę siedział cicho teraz.
Tylko ważne info w tym momencie.
Tak.
Tak, ko kolejne osoby są uszkodzone. Ogólnie punkty są na pewno, bo jedenasty.
Dobra, spokojnie.
Nie ma żadnych punktów, nie ma nic jeszcze.
Leave me, leave us alone.
Ej, ej.
No klapek, co ty robisz?
Wonderboy walczy z Demano.
Lap, lap.
Raz, raz, raz.
Dobra, trójka.
Bierzesz ich, Mirek, na trakcie. Chyba.
Go.
Nie wierzę!
Ja pitole.
Nie pierdol cię.
Nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę w to.
Nie! Ja wychodzę chyba. Co?
Nie wierzę w to.
Ja pitole.